Dawid, ostatni rok to były chyba dwie operacje dotyczące twoich kontuzji. Jak czujesz się? Czy jesteś tym samym bokserem?
No nie były złamanie śródręcza, gdzie miałem operację i płytkę tytanową, no i operacja barku.
Mhm.
Jak i po jednej operacji miałem walkę i po drugiej operacji miałem walkę, także nic się nie zmieniło.
Mhm.
Biję tak samo, no ogólnie jestem lepszym zawodnikiem, bo to wszystko idzie wiadomo do przodu, także więcej potrafię. Także potem nie ma śladu po kontuzjach, to jest najważniejsze.
Pokażesz nam swoją rękę?
Tą operowaną.
To była tak.
Tutaj miałem, tu mam tą bliznę, czyli te szwy i już jest w porządku. No i tu miałem też operację barku.
Wszystko jest na tacy.
Wszystko jest w porządku.
Ta walka jest ogłoszona nie w jakimś takim długim, nie z wielkim wyprzedzeniem, prawda? Jak z twoją formą? Czy ty już wcześniej wiedziałeś, że teraz będziesz walczył? Nie wiadomo jeszcze było z kim, bo nie wiem, kiedy ty się dowiedziałeś, kiedy ty tak naprawdę się dowiedziałeś.
Ja już, jak wyjechał Andrzej do Rosji, ja już wiedziałem, że są rozmowy na ten temat, tylko to miała być Rosja 15 czerwca.
Aha.
No i poszło to wszystko na Polskę na 30 czerwca. Dla mnie to jest jeszcze lepiej. Więcej czasu na przygotowania, także w formie jestem, także problemu to akurat z przygotowaniem nie ma, ale tak można powiedzieć, że były jakieś sygnały, wiadomo, nieraz są sygnały i później za bardzo nie dochodzi do walk, no wiadomo, jak już podpisze się kontrakty, to już wiadomo, że już się odbędzie ta walka.
Mhm.
Tak samo jak Krzysiu miał walczyć z Tarverem, do tej walki nie doszło, także wiecie, dużo się gada, ale najważniejsze to, że jednak się odbędzie, no, ta walka.
Jasne. Powiedz, jakie to uczucie będzie zmierzyć się z idolem? Bo nigdy nie ukrywałeś, że Roy Jones Jr. to jest ten człowiek, to jest ten sportowiec, na którego w swojej branży patrzysz najbardziej.
Tak, w pewnym sensie to był człowiek, na którym się można było wzorować, dlatego że to nie był tylko super pięściarz, genialny pięściarz, który w swoim czasie wyprzedził epokę.
Mówisz był, nie bez kozery, jesteś teraz, no wiadomo, jest różnica, jak wielka w twojej opinii.
Jak wielka jest różnica, zobaczymy 30 czerwca. Mi się wydaje, że taki zawodnik ma jeszcze dużo do powiedzenia i dużo do pokazania. Nawet ostatnia jego walka z Lebiedewem, on tam podłączył Lebiedewa tym lewym sierpem, nawiązał naprawdę bardzo dobry pojedynek i wcale nie szło mu najgorzej.
Mhm.
Tylko to jest waga junior ciężka. On w tej wadze junior ciężkiej ja zauważyłem, że się nie czuję jakoś za specjalnie. A to już będziemy walczyć w umówionym limicie, ale zbliżonym do kategorii półciężkiej.
Mhm.
Ja mam go dalej za bardzo groźnego przeciwnika. No. Najlepsze charakteryzuje to, że jak się nawet wychodzi do legendy, to psychikę ma się taką, że w ogóle spływa to, powinno spływać to po zawodniku, bo to się odstawia na bok i po prostu wychodzi się do ringu i robi się to, co się powinno zrobić.
Boczny tor.
Także ja w ringu będę miał gdzieś jego dokonania Szacunek będę miał do tych dokonań, ale w ogóle to nie będę o tym myślał i w ringu już tego szacunku, tego może szacunku nie, ale respektu dla byłego mistrza nie będę miał. To jest na tej zasadzie.
Powiedz, pamiętam, rozmawiałem z tobą przed jedną z gal w Hiltonie, wtedy, no nie unikniemy tego pytania, pojawiły się te pierwsze problemy, sam wtedy mówiłeś, że z CB8 Rzeszowskim. Teraz jest twoja sytuacja taka, jaka jest. Wtedy przyznałeś mi, że tak naprawdę wpływało to negatywnie na twoje przygotowania. Potrafisz przed walką z Royem Jonesem wyłączyć te wszystkie problemy wokół ze swojej głowy?
Wcześniej się raz była taka sytuacja, gdzie rzeczywiście zacząłem za bardzo o tym myśleć i zamiast o walce myślałem o tym i wtedy sobie powiedziałem, a jak ja sobie coś powiem, to po prostu dążę do tego, aż to zrobię, dlatego jestem teraz, potrafię sobie dokładnie się wyłączyć i czuję się, jakby się nic na razie nie działo. Jeżeli chodzi o moją osobę, byłem, można powiedzieć, pod wozem, teraz jestem na wozie, zobaczymy, jak będzie dalej. Jeżeli chodzi o czysto takie sprawy te sądowe, ja mam nadzieję, że jeszcze ostatniego słowa nie powiedziałem i że będzie dobrze, jestem optymistą i mam nadzieję, że wcześniej czy później będzie to wszystko na moją korzyść. No, są jeszcze opcje, od tego są prawnicy, żeby to tak zrobić, żeby to miało ręce i nogi.
Mhm.
Dlatego czekam.